Your body's beat by.
Witam wszystkich bardzo serdecznie ze słonecznego kantonu slash Guangzhou, zależy, której mapy się spytamy. Jesteśmy przed stadionem Asian Games, jako że jesteśmy na turnieju jiu-jitsu. Godzina 8 coś. No i rozpoczynamy naszego tripa po Guangzhou. Wczoraj przyjechaliśmy z rana, ale to jest chińskie dzieci. Wczoraj przyjechaliśmy z rana, ale generalnie to... Aha, jesteśmy przecież na... Dobra, przyjechaliśmy wczoraj wieczorem, a nie z rana, już mi się pieprzy w głowie, pardonsi. Przyjechaliśmy wczoraj wieczorem, więc generalnie to spoko. Aczkolwiek staliśmy godzinę, czekaliśmy na czy Didiego złapiemy. To było takie ciekawe całkiem, bo się nie chcieli, to chcieli jakąś dodatkową opłatę za przejazd. Okazało się, że przejechaliśmy się jakimś mostem międzynarodowym, coś tam, za wjazd, na który płaci się 140 juanów. Coś nowego, tak, na pewno. Ale spoko trasa, tam 2 godziny, udało się złapać jakiegoś ziomka. Więc fajnie, trafiliśmy do hotelu. Hotel taki spoko, duży pokój, normalnie oddzielny prysznic, a nie, że masz miejsce z łazienką i tylko chłopy grają w piłę. Miejsce z łazienką i tylko słuchawki od prysznica. Zarośnięte, no ale co zrobić? Nie dam się obciąć Chińczykom tutaj. Obcinają paskudnie. Także tak, no. Na początku do 12 siedzimy tutaj na zawodach, bo Mati ma dwie kategorie, a potem pozwiedzać coś na miasto i zobaczymy, jak będziemy wracać, czy pociąg, czy długi. No to do zobaczenia. Ciekawa rzecz, którą już można zobaczyć, to jest to, że to w wielu miejscach na mieście mają te schrony pozaznaczane, co gdzie jak. Wszędzie tego nie ma. Nigdzie indziej też tego nie widziałem, a tutaj już minęliśmy z 5 znaków, czy coś takiego, gdzie jest nakierowanie na najbliższy schron. No ale to spoko. Temperatura tak chyba z 16 stopni. Tak odniesienie daje do lokalnego tego. No i co, my szukamy śniadania teraz w sumie. Tak wygląda ten stadion.
To jest Asian Games Stadion, coś tam, coś tam. Tu miejscowa. Są też jakieś bloczki, które w sumie stoją i są nieoddane. Widać po folii. Ja nie wiadomo, kiedy ich nie oddali. Ale na mapce to my jesteśmy jeszcze daleko od centrum, bo to Guangzhou to było gęste kiedyś, a teraz się chyba rozrosło, jeśli z tego co dobrze rozumiem. Więc tutaj pierwszy przystanek, a potem się idziemy przejść do centrum i szukać gdzieś linii powrotnego po całym dniu, czy może pociąg. No tak jak mówiłem, zobaczymy.
请76号到3号场准备比赛。请192孙爱萍到入口处称重。
Po zawodach. Mati złoty chłopak. Także elegancko. A my się przemieszczamy gdzieś do centrum. Metrem, godzinka, zobaczymy. I coś będziemy zwiedzać z zewnątrz w sumie, no bo zostało nam co? 13 jest. Godzinka dojazdu, żeby wrócić o jakiejś ludzkiej porze. To jeszcze trochę. Ale fajnie to Guangzhou. Znaczy na obrzeżach jesteśmy. Strasznie się rozlazło to miasto jest. No i chyba są bananowce obok nas czy coś. Także śmiesznie. Fajny ten stadion. Całkiem duży. Myśmy byliśmy w takiej mniejszej części. Ale generalnie spoko było. No i foty porobione. WeChat taki złapany od ziomka, co się bił. Filmiki poprzesyłane. Bomba klasa. Widzimy się.
Your body speak.
The window seat, little eyes look high, up into blues and stars. I wanna surrender to those cosmic skies, whispering spells about what it means to be wise. Glittering whites and shooting comets, milky bats that speak golden sonnets, intergalactic Janet, Janet from another planet. Your body's beat by the window seat, little eyes.
Miasto żyje. Nie to co Shenzhen. Generalnie. Bardzo fajny ten most. Taki trochę Lądek Zdrój, trochę nie. To chyba jest opera. Aczkolwiek kto ich tam wie. Ale że jest dużo ludzi i pikniki się siedzą na trawie. Shenzhen tego nie ma. Shenzhen tego nie ma. A tutaj? Ile delmaśniczyków jest, szanowni państwo. Niesamowita sprawa. No oraz najważniejszy punkt programu. Najbardziej spektakularny. O, złapiemy całe. Ale spoko, czekamy jeszcze na wieczór, bo się rozświetla całe w kolorach. Więc fajne. A my idziemy dalej.
Your body's beat by the window seat, little eyes look high, up into blues and stars. I wanna surrender.
Witam ponownie, jesteśmy w miejscu upamiętniającym Sun Yat-sena. Dla niewtajemniczonych pierwszy komuch Chińskiej Republiki Ludowej. A w sumie to nie pierwszy, znaczy nie Chińskiej Republiki Ludowej, bo on działał jeszcze zanim założono Chiny, bo on zmarł w 1925. No ale był jednym z głównych przedstawicieli myśli socjalistycznej w Chinach. Więc go stwierdzili, że upamiętnią. Założył Kuomintang, więc taki chyba Komintern chiński, znaczy na Azję. No i tutaj mamy jego posąg.
Ruszył do przodu. No i tyle. Właśnie zmarł w 1925, więc nie zobaczył, jak Chińczycy zrobili z tego cały kraj z komunizmu. Ale bardzo ładnie. Nie da się ukryć. Tutaj na flagę miejsce, ale chyba zapomnieli. O, mamy wejście z przodu, widok. Ale tak, chyba nie wiem, czym się teoria rypła, czy nie, o kolorze dachówek. Są granatowe. A zapomniałem, jakie są w Pekinie. A nie spoglądałem jeszcze na filmiki. Ale nie da się ukryć, że ładnie. W ogóle ten kanton to taki fajniejszy jest, mi się wydaje generalnie, niż inne rzeczy, bo znaczy niż inne rzeczy, niż Shenzhen, no tak. Że nie to, że chciałbym to od razu studiować, ale na pewno byłoby to miłą odmianą, bo to miasto żyje. Jest co zobaczyć, jest gdzie pójść, ludzie są na ulicy. I takie spokojniejsze, takie rodzinne to miasto. Dużo dzieci na ulicach, a nie miasto korpo szczurów i zero miejsc do jakiegoś wyjścia. Więc to jest takie całkiem odświeżające od Shenzhen. No oczywiście też nie jesteśmy tu jakoś mega długo, tak? Więc mówię o pierwszych wrażeniach, no bo to w sumie jedyny raz, kiedy tu będziemy. Ale na pewno jest to coś innego. Bo dalej jest biznesowe, ale widać, że nie dość, że jest rzeka, więc to jest bardziej takie no starsze miasto, tak? Na pewno. To Kanton był przed Shenzhen, nie wiem, setki lat. To tutaj były te pierwsze deale. Otwierali się Chińczycy na... Ziąbel. Otwierali się Chińczycy na handel, także spoko. No i fajny vibik jest. Miły, dużo kwiatów, takiej zieleni, miejsca, gdzie można usiąść. Taki no, rodzinny. To Shenzhen to jest jednak takie bardzo biznesowe i przyjechać na konferencję i wrócić <laughs> w sumie. Bo oni nie ma takich rodzinnych biznesów, rodzin nie widać, no tylko same chłopy w garniturach, czy kobiety w garniturach, wszyscy na spotkania. A tak poza tym no to pracownicy fabryk i montowni wszelkiej maści elektronicznych rzeczy. Ale tak, bardzo fajnie. Szybka panoramka jeszcze. Tam jest jakaś brama. Wszystko elegancko zadbane. Ładnie. Jest ziombel himself. I mauzoleum. Drzewo typu bysior.
Surrender to those cosmic skies.
Whispering spells about what it means to be wise. There's glittering whites and shooting comets, milky bells that speak gold age sonnets, intergalactic Janet, Janet from another planet.
Monument na cześć Sun Yat-sena i jego dzieł pisarskich o komunizmie. A my dotarliśmy na szczyt parku. Szukamy miejsca, gdzie może będzie widać zachód słońca. Tak jak tutaj. Oczywiście na kamerze to jak zwykle. Coś jest, coś nie ma. Ale fajnie. Na samym szczycie góry. Wzgórza, ale fajnie. Dużo jest miejsc takich do siedzenia. Jak tutaj oraz tutaj sobie robią foty. To widok wszędobylski. O. Ale ładnie, elegancko. To są niby mury z dynastii Ming albo Qing. No, ale fejur, fejur, ja oczekiwałem jakichś ruin. To odbudowane wszystko z kamerzy.
Little eyes look high up into blues and stars. I wanna surrender to those cosmic scars. Whispering spells about what it means to be wise. There's glittering whites and shooting comets, milky bells that speak gold age
Ulica Pekińska. Tydzień chilijski z racji tego, że otworzyli wielki port w Chile z kapitałem chińskim. I strasznie dużo skamerów, którzy próbują cię orżnąć na jakieś niby brandowe torebki, które są na laminowanej karteczce wielkości A6. Więc odbiera to trochę uroku. Ale tak to spoko. O, a propos. Takie cwaniaki. Wkurzające strasznie. Ale są też legitne sklepy, więc można coś sobie kupić.
Glittering whites and shooting comets, milky bats that speak old age sonnets, intergalactic Janet, Janet from another planet.
Środek miasta, obok tuż bardzo, chyba najbardziej obleganej ulicy w mieście. A tutaj taka świątynia znikąd wrzucona w środek miasta. Albo ona pewnie pierwsza tu była. Ale na pewno ciekawe.
Spells about what it means to be wise. There's glittering whites and shooting comets, milky bats that speak old age sonnets, intergalactic Janet, Janet from another planet. Your body's beat by.